Hej, witam Was na moim kanale. Na rowerze zbieram złom. Kolejny dzień, kolejne rozbiórki nie tylko. Chciałem Was serdecznie pozdrowić, zachęcać do oglądania, łapkowania, subskrybowania i co? Lecimy. A dzisiejszym sponsorem, <laughs> ja to tak zawsze mówię, fundatorem dzisiejszego odcinka jest, jak dobrze pamiętam, Bronek Recykiling. Tak, tak, tak. Wysłał mi paczuszkę. Zobaczcie. Co? Jaka ta paczuszka? Spora paczuszka od bananów. Nie wiem, co tam jest. Zaraz zobaczymy, co tam ciekawego jest. Sam jestem w szoku. Dziękuję Ci bardzo. I wszystkim, którzy wysłali paczuszki przez ten czas. Każda paczuszka jest dla mnie cenna. Co on żeś tam wysłał? Tak wypchana. Co tam może być? Widać od bananów. Ohoho. Przetniemy to tak, delikatnie. Co on też tu mi powysyła, ten Bronek. O matko, oh my goodness. Czy wy to widzicie? Widzicie to chyba. Chyba. Co masakra. Miedziuszka, zobaczcie. Cieniusieńka, fajna też. To pójdzie do... Już. O, tu będzie trzeba poodcinać tam grubsze. Te cieniutkie, żółciutkie pójdą na kilogramy. Tam do silniczki. Może być w nich nawet rudziutka. Tak mi się wydaje. Zobaczymy, co on żeż tu mi też powysyłał. Super, normalnie. Co on mi tu wysyłał? Tu widzę, że jest sporo aluminium. Bardzo świetnie. Tak mi się wydaje, że tu jest tak Aluminium. Super. Będzie kopalnia aluminium. Tak, aluminium. Tu widzę coś takiego przykręcanego, mosiężnego. Będzie super. Muszę na razie tutaj po boczku sobie wrzucać. Ale będzie pięknym. Będzie aluminium. Będzie do metaleo. <laughs> Super, dziękuję Ci, Bronek. Wow. Z tego ale będzie towaru aluminiowego. Normalnie jestem w szoku. Tu sobie tylko pach, pach poodcinam i to pójdzie jak strzelił. Dobrze, dobrze. <laughs> Widać jeszcze stare, od starych jakichś instalacji. Jeszcze jakieś w takich domach były właśnie z takim tym. Będzie miał co robić. Super. Takie sobie podcinam takie dłuższe kawałeczki i ciach, ciach i powinno z ciachem, pachem i będzie rozbierane. Co my tu mamy? To jest aluminium. Super, kurde, ale się kupeczka fajna robi. No, takie mi się wydaje w starych takich domach, ale nie chcę, bo na wszystkim nie muszę się znać. Co tu my mamy? Tak, aluminium, dobrze. Super. O kurde, piękne. Super. To się wszystko przerobi. Nie teraz, to się przerobi później. O, tu widzę jest troszkę mosiądzu, troszkę mosiądzu. Będzie troszeczkę aluminium. To super. Zobaczcie jakie... O, stos. Jakie grubasy aluminiowe. A to co to jest? To mnie właśnie ciekawi, co to jest. To wygląda jak coś mosiężnego. O kurde. Stos. Będzie co robić. Dziękuję Ci bardzo. O matko. No, ktoś na pewno napisał w komentarzach, wow, nie warto rozbierać <laughs> takiego aluminium. No i co z tego? Może dla ciebie nie warto, a dla mnie warto. Zobaczcie, to. Tu będzie troszeczkę mosiądzu. Troszeczkę mosiądzu, złomiku, aluminium. Ja się ze wszystkiego cieszę, bo ktoś się postarał i to wysłał. O, zobaczcie tutaj jakie są aluminiaki ładne. Ciach, aby ten i wyciągam. I będzie do metaleo. Tu co my mamy? Tutaj też jest aluminium. Aluminium, ja to mówię aluminium. Tak, wszystko aluminiowe, wszystko się przerobi. Tu jest jakieś mosiądze delikatne, metale. Tu jakieś różne, to jakby z instalacji jakieś gdzieś były zerwane. Zobaczcie, kolejne. Chyba są od jakichś piec gazu. Zobaczcie to. Uhuhu, będzie kopalnia mosiądzu. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, panie kolego.
Ja tam wszystko przerobię. Spokojnie. Tak, to pójdzie. Fajnie. Szat. Ale się fajna kupeczka zrobiła. To jest tak. Też aluminium. Jak ja mówię aluminium. No to widać stare, stare jakieś instalacje skądś. Bo widzę, tutaj są starawe, to mogą być nawet troszeczkę starszawe. Bo to właśnie same tu widzę mosiężne elementy. Ale widzę zabawie fajnie przy tym. O, miedziuszka. Super. Też cieszy. Teraz tak, tu jest aluminium. To ja to wszystko poprzerabiam. <laughs> Cieszę się, cieszę. Będzie co robić z tym aluminium. No, naprawdę będzie. To pójdzie, pójdzie, pójdzie tam. Takie rzeczy się rozbierało. O, tu widzę, że coś pięknego aluminiowego. O, zobaczcie to. Jaki ładny. Ciach, ciach i będzie. Powinno pójść, na pewno pójdzie. Damy radę. Ja sobie tylko sprawdzę nożykiem. No bo niektóra otulina jest taka sztywniejsza, to trochę będzie co robić, ale dobry nożyk, dobry ten i obrobimy to. <laughs> Jak ale super. Będzie nawet kopalnia, myślę, aluminium. Tu jest tak, aluminium, oj. Też aluminium, też aluminium. O kurczę, ale kupa aluminium. <laughs> No to super. Dobra. Myślę, że to nawet może iść. Muszę spróbować sobie wziąć prosty, zaś odciąć, zobaczyć taki ten i sprawdzić na korowareczce. Myślę, że pójdzie, musi iść. Zobaczcie, jak na korowareczce pójdzie, to tam niektóre ta otulina będzie schodziła jak ta lala. O, sama piękne aluminium. Tak się wydaje, że będzie co robić. Bo na pewno będzie co robić, ale zobaczcie, jest takie stare porcelanowe jeszcze. Piękne porcelanowe jeszcze takie. No to będzie ze starej instalacji. Aluminium, no to pójdzie. Musi iść. O, takie grubsze. O, to jak rozbiorę, to inna cena za aluminium będzie. Nie wiem, czy 10 zł, nie chcę. To mój pisak spadł.
Pójdzie, pójdzie, musi to pójść tam. I takie rzeczy się rozbierało kiedyś. O, tu takie coś. Tu też tu są takie już grub twardziejsze. Super. Tu chyba jest coś troszeczkę miedziuszki. Tu jest taki ten odkomputerowy. Bo widzę, że są jeszcze jakieś płytki. O, będzie aluminium. O, chyba będzie aluminium. Ale będzie aluminium. Będzie aluminium. Te blaszki też się podrywa, niektóre metalowe. O. O, i tu jest płytki. Żółto. Nie, brązowo, zielone jakoś. Super, naprawdę ci bardzo dziękuję. Naprawdę ci bardzo dziękuję. O, i tutaj odpadną kawałeczek tego. Zobaczymy. Ta końcówka chyba chłapie, chyba tutaj takie. Zaraz sprawdzimy, zaraz wszystko sprawdzimy. Tu taka końcóweczka jest, nie wydaje mi się, żeby to łapało, ale sprawdzić możemy zaraz w czasu. O, tak. Coś tu łapało. Czyli ta blaszka mi łapała. No i to było metalowe. A to już będzie czysty mosiądz pobiał. Super, dziękuję ci, Bronek, za <laughs> piękną paczuszkę do kopalni aluminium. Ja to sobie posegreguję na spokojnie. I etapami będę sobie wszystko ciął. I wtedy dopiero jak wszystko przerobię, dopiero nagram filmik z ważenia, ile towaru wyszło aluminium. Więc super, ja się cieszę, bardzo ci dziękuję. Ja na razie sobie ją po paczuszki powkładam i będziemy po kolei sobie dubać. Super. Będzie naprawdę świetnie dużo towaru. Myślę, że będzie sporo aluminium. A to też cieszy.
<laughs> Ja to się cieszę naprawdę, bo to z tego jak porozbieram, to będzie towar i będą pieniążki, no nie ukrywając. <laughs> Nie wszyscy lubią to rozbierać, prawda, bo ale tutaj pójdzie, bo to już pójdzie. No to wezmę sobie jeszcze na kolawareczkę, sobie dzisiaj sprawdzę. Więc jak wam się odcineczek podobał? Ja jestem w szoku. Jeszcze tyle aluminium tych kablów nie dostałem. Dziękuję ci. <laughs> I wszystkie za paczuszki, które były, i tobie, Bronek, za paczuszkę, a kopalnia, będzie fajnie kopalnia aluminium. Myślę, że świetny będzie odcinaczek. Jeżeli wam się podobał odcinaczek z paczki od Bronka, to zostawcie coś po sobie, łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Lecimy, kochani, dalej, jeżeli chcecie. A jeżeli nie, no to spoko. Jak się uda, zostaw suba. Do następnego, koleżanko i kolego. Jeszcze raz ci, Bronek, dziękuję. Będę miał co robić. Ale to pozytywnie, nie to, że mówię źle. Będzie super, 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 super. Spokojnie sobie to powolutku będę rozbierał. Będę sobie to dubał. Nikt mnie nie goni, nikt mnie nie śpieszy. Rozbiorę, nagram filmik. Wtedy zobaczycie, ile kilogramów wyszło z tej całej paczuszki. Pozdrawiam was. Jeszcze raz ci dziękuję, naprawdę zrobiłeś mi super poniedziałek. Jak poniedziałek, to tak mówią cały tydzień i to prawda jest. Zdrówka dla was i dla wszystkich. I trzymajcie się.